Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, pozdrawiam grupę Alone in the Forest, Buszka w lesie ludzie, Buszka ziemi łódzkiej. Przemierzamy las w śniegu, buty Bundeswehr 2005, uroki lasu, nic tylko się położyć i lepić bałwana. Ja sobie przemierzam taką ścieżką już po skończonym ognisku. Pozdrawiam pana Paska, panią Anię, przede wszystkim z Publicznej Biblioteki w Pajęcznie, pana Paska. Takie leśne pozdrowienia dla całej biblioteki w Pajęcznie. Tak się prezentuje okolica. Zmierzamy tu jeszcze dalej. Jest straszna nam krzyżacka zawierucha. Jak się ubieram na zimę? To w tym odcinku, powiem to na następnym odcinku, jak ubieram się w zimę. Polar pod spodem, ale to nagram osobny odcinek. Tak się prezentuje okolica. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski, Daszbur.